Będę kolekcyjny, słucham.
Habemus Papa.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No bo przecież podczas wyjazdu trzeba coś grać.
No, trzeba śpiewać. Czas mi Jezu, dwadzieścia godzin jazdy. Mam. Śpiewamy? Czekaj, zaraz muszę sobie przypomnieć. Co się zazwyczaj śpiewa w autokarze? Jaki repertuar leci?
Mm, Maryjny, nie?
Aha, Maryjne. Bo ja napisałam piosenkę o papieżu. Mogę siostrze zaśpiewać?
No nie, bo akurat teraz nie mam czasu.
I tak szybciutko, niech siostra poczeka parę minutek, no. Siostra niech się poczeka, no. Nasz Pan kochany, kochamy Pana naszego, jedziemy właśnie wyświęcać naszego Pana. Kochamy Pana bardzo, wszyscy się radujemy i się uśmiechamy, chcemy się z Panem spotkać. Ładnie?
No bardzo ładnie.
No widzi siostra, a siostra nie chciała. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Pan Jezus już się zbliża, już puka do drzwi. Pobiegnę go przywitać, z radości serce drży. Cwany!
Jak cwany.
No patrzy tu, nie da sobie w kaszę podmuchać, nie jest głupi. Ma dwie głowy. On z tyłu widzi, z przodu widzi, z boku, on jest taki, wiesz. Do przodu z jajem facet. Nie lelum po lelum. On niby jest proboszcz, parafię ma, głowa, głowa parafii, ale czacze kuma. Nie jest lelum po lelum. Rozumiesz, o co chodzi?
No właśnie nie za bardzo rozumiem.
No jak nie rozumiesz? Jemu chodzi tylko o, o many, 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 many. I głowę ma. Mózg. Ja mam program, ale ja chciałam, proszę, księdza proboszcza taki zrobić program swój osobisty, bo ja gitarę biorę. Tak, cały czas będziemy śpiewać, wszyscy, cały autokar.
No ale to ja bym chciał zobaczyć, jak to pani widzi, bo ja bo...
Ja widzę dobrze, a ksiądz proboszcz też chyba dobrze będzie widział te pieśni, prawda?
No tak, ale muszę wiedzieć, co to, co to będzie, jak to, jak to pani widzi, bo ja...
Ja mogę księdzu proboszczowi zagrać na gitarze i zaśpiewać, jeżeli ksiądz proboszcz by tak chciał.
Nie, nie, ja muszę wiedzieć. Pani ko...
Właśnie dzisiaj nastał wesoły dzień, odwiedzamy naszego papę.
A gdzie pani mieszka?
Jedziemy wyświęcać, jedziemy błogosławić. Proszę?
Halo?
Tak? Słucham księdza proboszcza.
Jeszcze raz nazwisko pani.
Mówiłam księdzu proboszczowi. A kasa cała spływa na niego. A datki na co są w kościele? Co godzinę trzeba jest? No a ja. Trzeba dobrze obiad jeść, dobrą gosposię mieć, dobre auto.
Piękna pościel, dobrze się wyspać, wys- wyjechać na Kanary, a co ty mi? To wszystko z datków.
Jak to z datków?
No jak z datków? A kto przychodzi do kościoła? Datki. A emery- emeryci? Renciści ostatnio rentę od emerytę, e, emeryturę. Dla proboszcza.
A ile z takiej tacy można się zebrać? Z dwadzieścia złotych może?
Co? Z całego dnia?
Z takiej tacy? No.
Jak to? Fura, fura pieniędzy jest. Ale i pa papierkowych ile? Ja się zapisałam przez siostrę Teresę. Ale siostra Teresa wzięła trzy tysiące ode mnie, bo ja jej dałam.
Jaka Teresa?
Siostra Teresa, tak. Pierdolę, budżetówka. No budżet. To kto bierze kasę? Proboszcz, tak? Ma wypłatę.
Proboszcz ma wypłatę, bierze z tacy. Niech będzie, tak?
Dobra, zaraz chwileczkę, siedzimy na proboszczu. Proboszcz ma e, wypł- e, kasę sta, sta, stacy, tak?
Z tacy. Obliczmy, ile może mieć z miesiąca.
Co?
Niedziela, co godzina msza. Ile z jednej mszy może być?
E, w niedzielę?
Jedna msza na tacę.
Dobra, osiem trzy jest.
Osiem razy pięć, cztery koła ma za samą niedzielę.
Ja pierdolę.
Razy cztery w miesiącu.
A wieczorem jeszcze? Cztery razy cztery ile jest? To jest tysiąc sześćset, tak? To jest szesnaście tysięcy. Za same niedziela, gdzie święta, a gdzie dzień poprzedni? A gdzie pogrzeby, chrzty i śluby? Ja cię, ty!
Która?
No jaka która? Siostra Teresa, no jak która? One wszystkie jednakowe. No.
Nie, nazwisko, ja nie wiem, nie?
Siostra Teresa jak nazwisko ma? Bo mi właśnie siostra Teresa nie pasowała, bo ona miała wąsy.
Ale ja żadnej siostry Teresy nie znam.
Ale ja wiem, bo ja ją widziałam w habicie była i miała lekki wąs. Czy to wąs, czy to pląs. Ja to widziałam. Księdzu, księdzu, księdzu proboszczu.
Ale to pani ja nie mówię, bo ja
No taka prawda, proszę księdza proboszcza.
Proszę?
Taka prawda, ja widziałam pod nosem wąs.
Nie, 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 to ja mówię, ja mówię, nic nie można też narzucać.
Ale ja widziałam. Nic, nic nie może wiecznie trwać, nasza radość, nasza miłość jest do Pana. No, proboszcz się wyłączy. No, s'il bye bye. Kto kościół remontuje, dachy, bajery, kto konserwuje?
No to wierni dają, przecież się zbiera na dach.
Ja pierdolę.
Boże.
Ale przebitka, ja pierdolę. Cztery niedziele masz w miesiącu, tak? I jak nie ma podatków, na czysto masz tysiąc, masz szesnaście tysięcy, ja pierdolę.
szesnaście tysięcy.